Stosunku do tego zawodnika olbrzymie. Oby im sprostał, oby chłodną głowę zachował Kamil przed tym konkursem. Zapaliło się zielone światło, Kamil rusza w dół. Wysoko wyszedł z progu, leci daleko. Jest koło 130 metra lądowanie. Dobry skok i jest nota 20-punktowa od sędziego szwajcarskiego. Lubi chyba Polaków Szwajcar. 12,4 punktu, tyle jest bonusu za wiatr, a odległość to 131,5 metra. Najdłuższy skok w konkursie, najwyższe noty, całkiem spora bonifikata za wiatr. Kamil Stoch po tej serii będzie w ścisłej czołówce, bo na razie będzie liderem. Co do tego chyba wątpliwości nie ma żadnych. Popatrzmy, jaka będzie jego przewaga nad Peterem Prevcem. Za chwilę zobaczymy 5,1 punktu. Wszystkim w głowie Kamila Stocha. Polak na belce startowej, zapaliło się zielone światło, rusza w dół. Miał ponad 5 punktów przewagi po pierwszej serii. Jest 130 metrów, ponad 130 metrów, a skakał z obniżonego rozbiegu. Kamil Stoch prawdopodobnie mistrzem świata. 130 metrów, popatrzmy na noty, 19, 19,5. Notami z rywalami nie przegra. Kilka razy Kamil już był blisko tego podium na Mistrzostwach Świata. Czwarte, piąte, szóste miejsce indywidualnie. Nigdy jeszcze na podium. To podium już ma, tylko jakiego medalu będzie, jakiego koloru to będzie medal. I czekamy na notę. Czekamy na notę. Jeszcze kilka sekund i eksploduje tutaj cała publiczność. Jest! Jest złoto dla Kamila Stocha! Szósty złoty medal w historii polskich skoków na Mistrzostwach Świata. Wojciech Fortuna na igrzyskach, które też były traktowane jako mistrzostwa. 4 razy Adam Małysz. 2 razy w Predazzo, raz w Lahti, raz w Sapporo. Przed 10 laty jeden ze złotych krążków wywalczył Adam Małysz tu, na normalnej skoczni. A dziś Kamil Stoch sięga po złoty medal Mistrzostw Świata na dużym obiekcie.